Radio Kwidzyniaków.
Poważne i mniej poważne fragmenty trzynastej sesji Rady Miejskiej w Kwidzynie.
Nazywanie tego, co dotyczy dofinansowania przedszkoli, aferami, nadawanie temu sensacyjności, ja rozumiem, bo to lepiej brzmi w ustach PiSu, aniżeli merytoryczne, rzeczowe podejście do sprawy. Nie ma żadnej tajemnicy, wielokrotnie była już o tym mowa, zarówno na komisjach i na sesjach. Dzisiaj będziemy w tej sprawie również rozmawiali, bo jest zmiana budżetu, która te dofinansowanie wyjaśnia, jak to będzie uwzględnione w budżecie. Natomiast stanowczo się nie zgadzam, a będą w tej dyskusji oczywiście będę starał się również zabierać głos, jeżeli uznam. Przypisywanie burmistrzowi, że to jego decyzją powstała jakaś afera. Przypominam, że to jest uchwała Rady Miasta, którą to uchwałę wykonuje burmistrz. O takim sposobie dofinansowania to Rada ją podjęła i są wśród dzisiejszych radnych radni, którzy również tą uchwałę wtedy popierali dla jasności. Proponuję, zejdźmy na merytoryczną rozmowę, a nie tego typu epitety. Dziękuję.
Składam wniosek o wprowadzenie dodatkowego punktu obrad, a dotyczącego wyjaśnienia i przedstawienia rzeczywistego stanu procedowania. Po pierwsze, pisma z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące szesnastego roku, w którym prowadzące przedszkola niepubliczne wezwały Radę Miasta do usunięcia naruszenia prawa poprzez stwierdzenie nieważności przepisów uchwały z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji dla przedszkoli wraz z późniejszymi zmianami. Po drugie, po bezskutecznym wezwaniu organu do usunięcia naruszenia prawa, prowadzące przedszkola niepubliczne wniosły w dniu dziewiątego listopada dwa tysiące szesnastego roku skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gdańsku za pośrednictwem Rady Miejskiej w Kwidzynie. W konsekwencji Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gdańsku wydał w dniu piątego lipca dwa tysiące siedemnastego roku wyrok, w którym stwierdził, iż w przedmiotowej uchwale nastąpiło istotne naruszenie prawa i stwierdził nieważność paragrafu drugiego ustęp drugi załącznika do zaskarżonej uchwały. Niestety radni o tym nie zostali poinformowani.
A na podstawie posiadanych dokumentów można stwierdzić, że organ stanowiący został pominięty i zastąpiony poprzez nieuprawniony podmiot w kwestii suwerennej decyzji Rady Miejskiej w Kwidzynie odnośnie wezwania do usunięcia wady prawnej, jak również w kwestii odniesienia się do skargi wniesionej przez prowadzące przedszkola niepubliczne za pośrednictwem Rady do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Proszę Państwa, tutaj jest ewidentny przykład wskazujący, że nasze kompetencje organu zostały ominięte całkowicie. Państwo w naszym imieniu, chcemy się dowiedzieć, kto w imieniu Rady w roku dwa tysiące szesnastym reprezentował Radę, kto w imieniu Rady przedstawiał nasze stanowisko, bo większość siedzących tu na tej sali była w poprzedniej kadencji. Myśmy szukali we wszystkich zapisach, ani słowem Państwo nie informowaliście nas o tym. W dokumentach, które posiadamy, znajdują się e, informacje, wystąpienia, pisma procesowe, w których pełnomocnik Urzędu Miejskiego w odpowiedzi na skargę pisze w pierwszym zdaniu: w imieniu Rady Miejskiej w Kwidzynie. Proszę Państwa, nastąpiło tutaj przekroczenie kompetencji. I to kompetencji w tak ważnej sprawie, że dzisiaj trzeba w końcu o tym powiedzieć, bo dopiero radni, którzy zaczęli przyglądać się sprawie przedszkoli niepublicznych i wyroków, odnajdują zupełnie nowe ślady. Nietaktem jest z Państwa strony wskazywanie współodpowiedzialnych.
Ad vocem do wszystkich wypowiedzi, które tu na tej sali padają. Naprawdę, proszę Państwa, o powściągnięcie języka. Ogromne emocje, mamy duży problem, wiem o tym wszyscy, nie od dziś. Proszę nie używać słów, które są wręcz obraźliwe.
Uwagi do porządku? Jeżeli nie, to pięć minut przerwy. Ja wiem, że państwo mnie bardzo nie lubicie, więc nie musicie tego podkreślać. Dziękuję bardzo. Przerwa pięć minut.
Czyli teraz jesteśmy cały przy tym, przy tym, przy tym. To jest moje. Jak to nie wierzyć w trzynastki? Dobrze, kontynuujemy.
Proszę Państwa, dla mnie to w ogóle nie jest protokół. Tam nie ma żadnych informacji. Ale widzę, że się nie chce. No i dobrze, niech się dalej nie chce. Niech wyborcy to ocenią. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, niestety no, złą wolę wykazujecie, w ogóle nas Państwo nie słuchacie. Kolejne podejście do protokołu i ten protokół składa się ze spisu treści i indeksu nazwisk, nic więcej. A najbardziej kuriozalne jest to, co się pojawiło w ostatnim punkcie. Proszę zobaczyć, jak został sporządzony protokół dotyczący punktu komunikaty i sprawy różne. Wtedy, kiedy radni wychodzą i interpelacje składają w imieniu mieszkańców i zapytania, państwo uznajecie, że to jest nieistotne, ale znajdujecie kilka zdań na to, żeby poinformować w protokole już post factum, że odbędzie się koncert kolęd. I, i, i robicie to zupełnie bez sensu. Doszliśmy już do absurdu ta, takiego, w którym państwo chyba się tak pogubiliście i naprawdę już nie wiecie, jak powinien wyglądać ten protokół.
Po raz kolejny w wypowiedzi radnego znalazła się ocena tutaj naszej postawy. Proszę sobie to podarować. Nasz klub będzie głosował za przyjęciem tego protokołu. Mieszkańcy miasta, których, którzy chcą szczegóły dotyczące przebiegu sesji znaleźć, znajdą je w nośniku elektronicznym. Tak przyjęliśmy, tak będzie.
I proszę mi wierzyć, że to, co państwo zrobiliście, to jest mistrzostwo świata. Właśnie w kierunku blokady informacji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, właściwie tą sekwencję miałem wygłosić nieco później, ale widzę, że Państwo sami dryfujecie w tym kierunku, więc pozwolę ostudzić Państwu nieco klimat i powiem jedną rzecz. Zejdźcie z tej drogi, gdzie mówicie, że długość sesji jest wywołana obstrukcją opozycji, że my to robimy. Bo proszę Państwa, tak nie jest. Opozycja gra rolę zwykłego pasażera. Państwo macie ten pociąg. W tym pociągu macie maszynista, jest wasz. Kierownik pociągu jest wasz. Kierownik warsu jest wasz. Kontroler jest z, z S L D, też jest wasz. Nawet dyżurnego ruchu macie swojego, a mówicie, że pociąg się spóźnia i że winni są kto? Pasażerowie, czyli my, opozycja. Dziękuję.
Marek, zapomniałeś jeszcze o hamulcu bezpieczeństwa.
Kolego Piotrze, nie zapomniałem o hamulcu bezpieczeństwa. Zwykle pasażerowie używają hamulec bezpieczeństwa, kiedy pojawia się niebezpieczeństwo. A to niebezpieczeństwo pojawia się non-stop. I my dlatego korzystamy z hamulca bezpieczeństwa.
Pan w tej chwili mówi, że prosi, żeby burmistrz otoczył tą panią opieką. Nie, nie otoczy już. No, następna skarga ma wpłynąć? Tak ma być wdzięczność za tą opiekę? Ja mam apel taki do pana adepta radnego. Pan przychodzi z buteleczką, z tej buteleczki pije, ja przypuszczam, że to jest power drink. I powiem panu, że to panu chyba szkodzi. Przychodzi pan i jest pan taki radzio, taki przyjazny, taki fajny.
Panie, panie burmistrzu,
Wypija, wypija pan jedną szklaneczkę, drugą szklaneczkę i przychodzi tu jako Radosław.
panie burmistrzu,
Wiecie, słuchajcie, ja wam powiem, dlaczego to mówię. Pan Radosław nieraz nazywał nas wypalonymi. Ale wy wiecie dlaczego? Bo jak się napije tego napoju, jak się napije tego napoju, to staje się odpalony.
panie burmistrzu, bardzo proszę.
On widzi ludzi standardowo się zachowujących jako wypalonych.
Panie burmistrzu, bardzo proszę przejść do rzeczy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I żadne ad vocem.
Proszę wpuścić, dopuścić do mównicy radną Justynę Kozłowską.
Panie Przewodniczący, obiecał pan, że będzie pan traktował wszystkich radnych równą miarą. Jak widać, nie przeszkadzała panu według mnie oburzająca wypowiedź burmistrza, ale nie musi pan mi przeszkadzać.
Według mnie trzykrotnie zwróciłem panu burmistrzowi uwagę.
Oburzająca wypowiedź burmistrza Halagiery, ale rozumiem, że zna odpowiedzialność za słowa i też to, co powiedział, świadczy o nim samym.
Panie burmistrzu, ja nie będę czynił wobec pana jakichkolwiek interpersonalnych ataków. Ja rozumiem, że pan jest w stanie uniesienia emocjonalnego, że prze, przerosłyby pana konsekwencje związane z wiaduktem przy ulicy Owczej, że zastanawiacie się państwo, jak wybrnąć z afery e, przedszkolnej.
I z wielkim smutkiem stwierdzam, że radnym koalicji P K O S L D nie jest potrzebny głos osoby skarżącej, czyli tak naprawdę państwo nie chcecie się dowiedzieć, dlaczego mieszkanka czy mieszkaniec składają tę skargę. Państwo najwyraźniej jesteście y, znudzeni, a, na, a przynajmniej niezainteresowani sprawami, y, które bulwersują naszych mieszkańców.
Ma pani taki dziwny dar wkładania w usta e, oponentom, e, ale ad vocem wtedy pani powie, jak dokończę. Pani nie wie nawet, o czym chcę powiedzieć, a już pani wie, co pani powie ad vocem. No, o czym chciałem powiedzieć. W związku z tym e, proszę poczekać. Pani jest taka jakaś dzisiaj nerwowa, no.
Czekam cierpliwie, czy ja już mogę? E, wnoszę o zamknięcie dyskusji nad, nad tym punktem naszego porządku obrad. Mniej będą bolały języki.
Pan pierwszy doniósłby na mnie do prokuratury, że wypłaciłem nienależne. Jak mogę wypłacić pieniądze na dzieci niepełnosprawnych, skoro ich tam nie ma?
Panie burmistrzu, panie burmistrzu, przepraszam. Panie radny Smelis, bardzo bym prosił nie pukać się w czoło, patrząc na burmistrza. To jest zachowanie niegodne radnego. Bardzo proszę się zastanowić nad swoim zachowaniem. Ja bym prosił, żeby ten gest został zaprotokołowany.
Bo to nie jest tak, panie burmistrzu. To nie my mamy pana przekonywać, że te pieniądze się należały. To nie pan ma tutaj wypowiadać się, że pan uważa, że one są nienależne. Pan miał przekonać sądy. Odbyło się wiele spraw i mamy już wiele wyroków w tej sprawie.
Kto poniesie finansową odpowiedzialność za to, co się stało?
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, no, nie usłyszy Pan ode mnie, że to ja, choćby się Pan bardzo cieszył.
To właśnie teraz wy się jeszcze macie dobry humor, panie przewodniczący? To trzeba płakać.
Pan burmistrz Krzysztofiak używa takiego stwierdzenia. Te pieniądze tym przedszkolom się nie należą. No jak mamy dyskutować z prawomocnymi wyrokami sądów? No, sąd stwierdził, że należy wy-, wypłacić. Co mamy dyskutować? Pan burmistrz oczekuje od nas, żebyśmy my przekonali pana, że te pieniądze się należą. No to nie nasza rola. Pan, panie burmistrzu i pana były zastępca i pełnomocnik do spraw oświaty i pewnie jeszcze inne osoby występowaliście przed sądem i tam należało przekonywać. Tam było miejsce i pole do dyskusji.
Hello?
Puls Kwidzyna.